Dziękujemy za nominację pani Iwonie Cymerman do akcji Czytanki Challenge. Marcelkowi życzymy dużo zdrowia. Przeczytamy wiersz Juliana Tuwima Dwa Michały. Tańcowały dwa Michały, jeden duży, drugi mały. Jak ten duży zaczął krążyć, to ten mały nie mógł zdążyć. Jak ten mały nie mógł zdążyć, to ten duży przestał krążyć, a jak duży przestał krążyć, to ten mały mógł już zdążyć.
A jak mały mógł już zdążyć, duży znowu zaczął krążyć, a jak duży zaczął krążyć, mały znowu nie mógł zdążyć. Mały Michał ledwo dychał, duży Michał go popychał, aż na ziemię popadały tańcujące dwa Michały. Do kolejnej akcji nominujemy panią Karinę Staniewską. Dziękujemy ślicznie. Nie wiem.